Dostałem coś takiego, tylko tu jest Dream Kebab Pizza. Tutaj zasłonie płatne. Ktoś zapłacił za to, po raz kolejny dostałem właśnie niespodziankę. Sałatka z kurczakiem plus sos łagodny. Sok o smaku mango 0,33 litra, 24 zł, wartość zamówienia, koszt dostawy 3 zł. Taki sok właśnie dostałem, teraz rozpakujemy sobie to. Ktoś znowu zapłacił, tylko żeby nie było sytuacji, że ktoś za chwilę mi zamówi pizzę albo coś takiego. I od razu mówię, że ja nie będę płacił za rzeczy, które... O, tu jest sos. Nie będę płacił za rzeczy, których nie zamawiałem. Ale spory, spory, spory jest. Na kolację sam raz. Widelczyk. No zobaczymy. Ktoś mi zrobił niespodziankę właśnie. Domofon był popsuty, jest popsuty, niestety mi nie udało się naprawić tego domofonu. No i proszę bardzo, sałatka z kurczakiem. Ktoś mnie dobrze karmi, <laughs> trzeba powiedzieć. Ktoś mnie dobrze karmi, tak wygląda sałatka. O, jeszcze podgrzewam, jest ciepłe, to szybko zjeść. No.